Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, nie chcę już mi się tego powtarzać, ale powtórzę. Proszę czytać opis. Dostaję non-stop jakieś dziwne pytania o link do tego czy do tamtego. Wszystkie linki, moi drodzy, umieszczam w opisie filmu, czyli pod filmem. Wystarczy kliknąć, pokaż więcej, rozwinie się to i na dole będą te linki do sklepu, do grupy. Wszelakiego rodzaju linki udostępniam właśnie w opisie filmu. Także link do mojego Allegro jest także tam i przy okazji jeszcze powiem, że dzisiaj kończą się aukcje, więc pierwsza aukcja chyba kończy się dziewiętnasta dwadzieścia dziewięć i tak co minutę będą się kończyły aż do dwudziestej chyba trzy, czy tam dwudziestej cztery. Także jakby ktoś chciał, to zapraszam. Link do mojego Allegro jest w opisie filmu, jakby ktoś chciał sobie coś tam wylicytować. Dobra, to będzie na tyle, moi drodzy, z takiej informacji. No i wracamy do tematu epoki P R L. Dzisiaj tematem jest dziesięć groszy z roku sześćdziesiątego ósmego. I oczywiście jak zawsze na początek powiedzmy tutaj dane dla tej monety. dziesięć groszy waży, moi drodzy, zero przecinek siedem grama. Średnica monety jest to siedemnaście przecinek sześć milimetra. Moneta jest wykonana z alumpolonu. Alupolon, moi drodzy, jest to odmiana aluminium. Mam małą spinę z jednym z widzów. Z widzów, może nie widz, nie wiem, czy ten człowiek mnie subskrybuje. Powiedzmy użytkownikiem YouTube'a, pan Sławomir Tromsa, oskarżył mnie w jednym z komentarzy, że oszukuje was, że monety P R L, tak zwane potocznie aluminiowe, nie są wykonywane z materiału, który nazywa się alupolon. Umieszczę za chwilę także jego komentarz, <laughs> który z jednej strony mnie rozbawił, a z drugiej strony mnie bardzo w ku-, kuryku.
No także zanim jeszcze przy... Aha, dobra, dokończę jeszcze tutaj i zaraz Wam coś pokażę. Moneta jest wykonana z alupolonu, rant, obrzeże, bok gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. Jeśli chodzi o ten stempel, świeżymi stemplami często monety z alupolonu, z aluminium wybijały się jako monety proof-like. Projektantem w całości monet dziesięciogroszowych jest Andrzej Peter. Nakład, moi drodzy, rocznika sześćdziesiąt osiem. Jest to sześćdziesiąt dwa miliony dwieście cztery tysiące sztuk. Szybko awersik opiszemy. W centralnym punkcie jest umieszczony orzeł bez korony, ówczesne godło P R L-u. Pod orłem mamy datę emisyjną i w legendzie mamy napis otokowy Polska Rzeczpospolita Ludowa i pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej. Na rewersie mamy cyfrę dziesięć, nazwę nominału groszy oraz gałązkę laurową w formie łuku przepasaną wstążką lub tam kokardą, czy też wstęgą. Zaraz przejdziemy, moi drodzy, drodzy, do cen, a tymczasem chciałem panu Sławomirowi udowodnić, że nie dość, że mnie zbluzgał w tych komentarzach, pokażę mu po prostu katalog. Potem pan pewnie tylko używa katalogu Fischera. I czekajcie, może troszeczkę trochę to oddalę. I proszę, proszę sobie, panie Sławomirze, przeczytać, co tutaj stoi. Pojadę trochę tak wolniej. Tu wszędzie jest napisane ALUPOLON. Załącznik do y, zarządzenia ministra finansów z dnia dwunastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Y, P O S dziewięćset sześćdziesiąt trzy. I jak widzisz, człowieku, nie masz racji, yy, także sobie możesz to przeczytać.
Jest to odnośnie do monet pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt oraz jeden złotych. Osobnym jest także wypisany, yy, moi drodzy, dwa złote i pięć złotych z rybakiem. Te monety były z takiego stopu wybijane. Yy, dobra. Yy, jeśli chodzi o ceny, no to wiadomo, zaczniemy od Allegro. I moi drodzy, mamy tutaj Allegro. I na pierwszy strzał mamy tutaj fantastę dwa i pół tysiąca złotych. Człowiek albo szuka po prostu jelenia, który to kupi, albo jego niewiedza jest tak duża, że postanowił wystawić tak wysoko monetę, żeby na niej nie stracić. Ta moneta, zaraz zobaczycie, nie jest wcale jakoś super droga. Możecie sobie kupić za nieduże pieniądze w stanie pierwszym monetę na Allegro. No jak widzimy, te ceny powyżej stu złotych w ogóle bym nie brał pod uwagę, skoro mamy tutaj sztuki naprawdę mennicze. Zobaczmy niżej. No i, i moi drodzy, zobaczcie, czterdzieści pięć złotych za naprawdę super stan. Kto to sprzedaje? Sklep Bochman. Nie jest to żadna reklama z mojej strony. Moi drodzy, no co tu dużo mówić. czterdzieści pięć złotych w stanie pierwszym. Oczywiście stan drugi i stan trzeci dla tej monety dla mnie nie, nie przedstawia żadnej wartości. Aczkolwiek ludzie potrafią nawet stany trzy wystawiać po dwanaście, trzynaście złotych lub jeszcze gorsze, jak tutaj, już są całkiem zniszczone. Mamy też tutaj, widzę, za dwa złote napisany ładny stan. O. Także moi drodzy, takie dziesięć groszy. Idziemy teraz do, e, moi drodzy, do OneBita. Takie dziesięć groszy po panu Kałkowskim. Moi kochani, moneta oczywiście w stanie pierwszym. E, cena wywoławcza sto złotych za takie dziesięć groszy.
No a moneta, jak wiadomo, sprzedała się drożej niż moneta w slabie. Uprzedzam już fakty. Sprzedała się za czterysta czternaście złotych. A moneta ogradowana przez N G C w slabie właśnie N G C z notą M S sześćdziesiąt siedem, najwyższa nota dla, dla tej monety. Cena wywoławcza, moi drodzy, stówka, a moneta sprzedała się za trzysta czterdzieści pięć złotych. Także, jak już wiecie, moneta nie jest jakoś super droga. Można oczywiście też na niej zarobić, jeśli ktoś, e, para się takimi rzeczami jak handel monetami. Jeśli takie monety ktoś nie posiada, zapraszam na Allegro. Widzieliście sami, monet, y, dość sporo jest, tylko przejrzyjcie wszystkie oferty, żeby nie przepłacić. Dobra. Zapraszam, moi drodzy, oczywiście osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, mi pomoże w rozwijaniu dalej kanału. A obecnym moim wszystkim subskrybentom dziękuję za oglądanie tych filmów, które nagrywam dla Was, bo bez Was w sumie nie byłoby sensu tego robić. Więc Wam dziękuję za komentarze, łapki oraz za wsparcie kanału. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.